Ja wam powiem. O, i zdechł. Cała prawda o ogarach. Opa. Pusto, nikogo nie ma. Ale bez browarek. Jeszcze żeby tylko czymś go otworzyć. O. Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Tysiąca Piw i Napraw. Odcineczek, który tym razem poświęcamy motorower, motorowerowi Romet Ogar dwieście, czyli czymś, co miało być w sumie idealne, a wyszło jak zwykle, czyli motorowerowi, który miał być odpowiedzią na dosyć słaby pierwotny wyrób dwuosobowego motoroweru o oznaczeniu pięćdziesiąt T jeden. Ech, ale co tak naprawdę poszło nie tak i dlaczego jest tego aż tak wiele, opowiem Wam za chwilę. Dlatego w tym momencie trzy, dwa, jeden, otwierajcie browary i lecimy z odcinkiem. Dobra, nie będę Was zanudzał danymi technicznymi, bo to sobie spokojnie możecie znaleźć w internecie. Tylko chcę Wam po prostu powiedzieć parę moich przemyśleń na temat właśnie tego sprzętu, tego jaki on był i jakie ja sam osobiście mam z nim wspomnienia, a mam ich parę i to są takie wspomnienia, które na zawsze już ze mną zostaną. A jeżeli chodzi o sam motorower, <clears throat> to tak jak mówiłem wcześniej, Polska nie była przygotowana na tak mocne pierdolnięcie ze stajni Rometu, jakim był Romet Ogar dwieście, bo po nieudanym modelu pięćdziesiąt T jeden, który jak część z Was zapewne wie, był wyposażony w polski silnik trzybiegowy o oznaczeniu zero dziewiętnaście, czyli wiecie, ten taki kwadraciak dobrze znany z motorynek, tylko po prostu wyposażony w trzeci bieg. No, okazał się być totalnym niewypałem. Nie nadawał się do niczego, one nawet jak były nowe, te silniki, to były gówniane. Więc <clears throat> zaczęto kombinować, no, że skoro motorower musi być dwuosobowy, wypadałoby, żeby po prostu po erze komarów nadeszły motorowery, które będą mogli przewozić dwie osoby albo osobę i dodatkowo jakiś bagaż, to wartałoby wyposażyć taki motorower w silnik, który będzie w stanie te dwie osoby lub bagaż pociągnąć. Zaczęto myśleć, myśleć, szukano, szukano, a że w Polsce niestety nie produkowano silników, które mogłyby zaspokoić takie zapotrzebowanie, postanowiono zapukać na południe do naszych południowych sąsiadów, którzy wówczas już właściwie kończyli chyba nawet produkcję z motorowerów Jawa, Jawka, znane Wam Mustangi, Jawy mm, Kaczki, te Jawy dwadzieścia, takie pancerki, czołgówki, zwał jak zwał.
I tak, i postanowiono właśnie taki silnik zaadoptować do naszej rodzimej ramy, do naszego Ogara. Nadano mu oznaczenie dwieście i wie właściwie co to miało, co miało oznaczać to dwieście. dwieście koni, dwieście niuta, dwieście na godzinę, chyba raczej nic z tego. Ale jakby nie było, dogadali się z Czechosłowacją, bo wówczas to była właśnie Czechosłowacja, dogadali się i zakupili dosyć pokaźną partię silników yy, trzybiegowych produkcji Jawa. No i co to się działo, kiedy te Jawy wychodziły? Hmm, słuchajcie, no może jak to było nowe, to to było całkiem dobre, chociaż nie sądzę, bo właśnie mój brat cioteczny <clears throat> miał taki motorower nowy i właśnie ten motorower to nie jest konkretnie ten egzemplarz, ale jest dokładnie takim samym egzemplarzem. Też był pomarańczowy, był właśnie trzybiegowy i był praktycznie nowy, tak jak ten. Chociaż ten nie wygląda, ale uwierzcie mi, że ma znikomy przebieg, bo ma raptem chyba dwa tysiące osiemdziesiąt kilometrów na liczniku, czyli niewiele przejechał. Tylko stał po prostu w marnych warunkach i trochę ruda go wzięła. O chromach polskich oczywiście też Wam powiem, ale trochę później. No i co? No i tak naprawdę moje pierwsze zderzenie z polską motoryzacją, z jednośladami, no po-, polskimi jednośladami, to właśnie był Romet Ogar dwieście. I tak, no brat miał takiego nowego, kupił go sobie od sąsiada, u sąsiada stał on gdzieś tam w piwnicy, bo sąsiad po prostu kupił go kiedyś, żeby sobie trzaskać paliwo na kartki po prostu na tego mo-, na ten motorower, a paliwo lał do syreny, na motorower sobie stał w, w piwnicy. Odkupił go od niego, pamiętam, to był jakoś dwutysięczny rok, kupił go za tysiąc złotych. No i od razu zaczęliśmy go ujeżdżać i to były no naprawdę fajne wspomnienia, bo chociaż może z początku ten motorower nawet zbytnio się nie psuł, to no sprawiał sporo frajdy z jazdy, tym bardziej, że no wtedy nie ważyłem tyle, co ważę teraz. Byłem dosyć drobniejszy, brat zresztą też, także jak we dwóch na nim śmigaliśmy, to kurde, szatan, naprawdę szatan. Tutaj te, chociaż te silniki Jawki montowane do Rometów były tłumione, bo ze względu na przepisy wówczas panujące w Polsce one nie mogły rozwijać więcej niż te tam czterdzieści pięć na godzinę, ale nawet pomimo tego, że były stłumione, one i tak szybciej jeździły, one tam spokojnie o sześćdziesiąt się bujały. A pamiętam, że taki silnik po dobrym jego tam podrasowaniu, po porobieniu gaźnika, trochę cylindra, trochę tam tłoka, on nawet szedł dziewięć dyszek, także kurde zabawy nie było. To już nie były przelewki, to już naprawdę całkiem nieźle się odpychało, ale o tym też jeszcze za chwilę.
Pamiętam, mówię, właśnie ten motorower to była moja pierwsza ogólnie jazda, to była właśnie na takim ogarze samodzielna i moja pierwsza gleba. Tak, to właśnie było na takim sprzęcie. Pamiętam też uciekanie przed policją, częściowo nieudane, bo mi się udało, brat, bratu niestety nie. A polegało to na tym, że spieprzaliśmy przed policją i mieliśmy na tyle, powiedzmy, przewagę, że zdążyliśmy wjechać za jakiś mur, za jakiś zakręt i ja zeskoczyłem yy, i wskoczyłem do rowu, a brat pocisnął dalej i policja poszła za nim. No i niestety złapali go na, na przejeździe kolejowym, a mi się udało. <laughs> Także to takie jedno ze wspomnień. Ech, trochę się za tym człowiek wyjeździł. No, no dobra, ale do brzegu. E, tych motorowerów ogólnie sporo natłukli, bo jak na Romety ogólnie, no to tak naprawdę muszę Wam powiedzieć, że chyba tylko komarów narobili więcej, a generalnie Romet Ogar właśnie pod znakiem dwieście to chyba była jedna z najliczniejszych produkcji właśnie tego modelu, bo kurde, naprawdę narobili ich sporo. Nie wiem dlaczego tak, czy one tak dobrze się sprzedawały, czy miały tak dobrą właśnie cenę, czym one tak zachęcały, może właśnie ten silnik Jawki był takim wabikiem, że to już jest coś innego, coś, yy, coś doskonalszego niż te nasze doskonałe wyroby i dlatego ludzie tak to kupowali. Nie mam pojęcia, skąd taki popyt był na te motorowery, ale naprawdę bardzo dużo ich było. Zresztą do dzisiaj w ogóle nie jest problemem znaleźć Rometa Ogara dwieście, żeby sobie kupić, wyremontować lub takiego znaleźć w całkiem przyzwoitym stanie, jeszcze za całkiem normalne pieniądze. Chociaż nie sądzę, żeby kiedyś Romety Ogary dwieście osiągnęły takie ceny, jak osiągają na przykład teraz W S-ki, co jest w ogóle abstrakcją. No tak, ale no, no trochę, trochę ich nakupowali, dlatego do dzisiaj też jeszcze sporo ich się ostało. Tutaj no wyrób no nie był do końca moim zdaniem udany, no bo tak jak wspominałem kawałek wcześniej, brat miał nówkę sztukę, no i jak zaczął nim jeździć, no może zrobił nim z półtora tysiąca kilometrów i już się zaczęły problemy z zapłonem, yy, zaczęły się problemy, no czy on też go trochę tak ciężko użytkował, ale już się gdzieś tam trochę przytarł tłok, yy, problemy wieczne z łańcuchem, z zębatką, yy, z hamulcami. Kurde, no szereg rzeczy, naprawdę tam w jednym miejscu gdzieś mu tam rama pękła, pamiętam. To też był jakiś tam kłopot, później trzeba było to spawać. No generalnie nie było to zbyt, zbyt takie udane. Ci, którzy powiedzmy mieli styczność z silnikiem Jawki, dobrze wiedzą o tym, że są strasznie wredne silniki. Nie dość, że w samym użytkowaniu, bo są Po prostu z, chyba z jego konstrukcji wynika to, że jest dosyć taki, ja wiem, awaryjny, można by to tak nazwać. Jest na pewno kapryśny, jeżeli chodzi o remont. Nawet, kurde, ja parę razy robiłem taki silnik, ale strasznie ich nie lubię. Naprawdę, wolę ją mijać z daleka. Jak chodzi, to chodzi. Jak, powiem tak, jak ktoś dba, to ma. No i to chyba się tyczy bardzo dobrze tych silników, bo jeżeli ktoś o nie dbał, to w miarę jeździł. Jeżeli no, coś tam zaniedbywał, to one się tym samym odwdzięczały, po prostu stały. Tam, on, pamiętam, na okrągło przy tym grzebał. Kurde. Ja sobie tak z sentymentu trochę właśnie kupiłem taki motorower, już mam go ze trzy lata. Trafiłem go gdzieś w okolicach Radomska. Z ogłoszenia, wyskoczył po prostu na ogłoszeniu za dosyć taką rozsądną cenę, bo ja za niego zdaje się zapłaciłem siedem i pół stówy. <clears throat> Więc, więc tak całkiem rozsądnie. Problem taki tylko, że on stał gdzieś w takim miejscu, że gdzieś coś przy nim lakierowali, jest pokryty takim odkurzem po jakimś lakierowaniu, nie wiem, czy ciągnika, czy czegoś. Mniejsza o to. Kurde, no zobaczcie, jakość wykonania motorower ma osiem, jest osiemdziesiątego w ogóle siódmego roku, bo co ciekawe, motorowery w tym malowaniu pomarańczowym to są osiem siedem, chyba i głównie osiem osiem. One tylko w tych rocznikach wychodziły takie pomarańczowe. Ale zobaczcie na chrom, po prostu tu wszystko jest już zgnite. Wszędzie już jest nalot rdzy, wszędzie kierownica, felgi. On nie stał w jakichś strasznie złych warunkach, przynajmniej z tego co ja wiem. No może kiedyś stał, ale tak go wzięło, sprężyny amortyzatorów z tyłu, no wyglądają już fatalnie, no są do wymiany. Więc kurna, porównajcie sobie na przykład jakąś C Z yy, z tamtych lat osiemdziesiątych, Jawę. Porównajcie sobie, kurde, M Z nawet. Przecież tam wszystko chromy to są po prostu jak dzwon. A te nasze polskie to jest taki szajs. Szkoda gadać. Bardzo ciężko znaleźć teraz na przykład felgi do Ogara, nawet całe koła po prostu, żeby były w jakimś przyzwoitym stanie. Dobra, czy to było ładne, czy to było brzydkie, to już kwestia sporna. Każdy niech zdecyduje. Wierzcie mi albo nie, ale ja jako dzieciak marzyłem o tym, żeby mieć taki motorower swój na własność. Naprawdę, jeżeli mi się uda, pokażę Wam na przebitkach yy, okładki z zeszytów, które nosiłem do szkoły. Zamiast się uczyć na matematyce czy na języku polskim, to rysowałem na okładkach właśnie takie ogary. Naprawdę, byłem jebnięty na tym punkcie, ale o tym może później, może uda mi się to wrzucić na przebitkach. Generalnie dziwność tego pojazdu w pierwszym jakby rzucie oka polega na tym właśnie silniku zasranym. Ten silnik, właśnie wcześniej wspomniany, jawowski, jest totalnie odwrotny, jeżeli chodzi o chociażby nawet kwestię wizualną, od wszystkich silników, jakie były dostępne i w sumie nadal są dostępne na rynku. Zobaczcie.
Tutaj jest skrzynia cała biegów, tak? Skrzynia korbowa. Tutaj macie cylinder, tutaj macie głowicę. Wszystko chodzi w poprzek. Nie chodzi po skosie, nie wchodzi do góry, tylko chodzi w poprzek i co jest najciekawsze, nad rozgrzanym zazwyczaj bardzo mocno cylindrem macie gaźnik, <clears throat> do którego jest oczywiście doprowadzane paliwo i z tego gaźnika paliwo cieknie sobie na właśnie ten cylinder, co oczywiście nie sprawia żadnego zagrożenia pożarem. Nie, absolutnie. Tutaj oczywiście jeszcze powinien być taka, taka miseczka z takim, z taką rurką, takim odpływem, taki okapek, nie wiem jak to nazwać, u mnie tego nie ma. Szukałem tego przed nagraniem tego odcinka, gdzieś to mam w gratach, ale nie mogłem tego tak na szybko znaleźć, żeby to przykręcić. Taka jakby forma jakby zabezpieczenia, żeby jednak to paliwo jakimś cudem nie lało się na cylinder, chociaż i tak się lało. Druga sprawa przedziwna, no to jest kopniak. Pomijam to w ogóle, że znajduje się z prawej strony motoroweru, a nie z lewej, tak jak to było zwykle i tak jak logika podpowiada. Jest z prawej, a drugą sprawą, która jest wbrew logice, to to, że kopiemy do przodu. Także żeby kopnąć ten złom, trzeba sobie podejść, najlepiej złapać go w ten sposób. Stawiamy nogę i walimy w kopniak. O, akurat jest na biegu, także Wam teraz nie pokażę. Oczywiście nie przygotowałem się zbyt dobrze, bo po co? Mogłem go wrzucić na luz, ale został na biegu. Także wiecie, kopiecie sobie do przodu, zamiast kopać motorower do tyłu, walicie do przodu, odzierając sobie buty tutaj o hamulec i jesteście zachwyceni. Tak to wygląda. Następną sprawą, która jest przedziwna, ale została zrobiona tylko właśnie do Ogara z tym silnikiem, jest ta tylna zębatka. Zobaczcie, jaki wielki talerz. Jest przeogromna. Zwykle te zębatki to były wielkości, no powiedzmy tej piasty, która jest z tyłu, no może ciut większe, w motorynkach to nawet były mniejsze, ale tutaj zasunęli taką zębatkę i tak naprawdę jeżeli ktoś trochę kiedyś sobie kombinował i chciał mieć lepsze osiągi, to właśnie zmieniał zębatki. Tutaj dawał mniejszą, tam na przykład dawał większą, uzyskiwał albo moc, albo uzyskiwał prędkość i właśnie w ten sposób, i tak jak wcześniej wspomniałem, modząc sobie jeszcze tutaj w układzie tłok, cylinder, gaźnik nieco, może troszkę w skrzyni korbowej, tak samo zmieniając zębatki, ten złom potrafił się rozpędzić nawet do dziewięćdziesięciu na godzinę, także naprawdę szacun. Żaden inny polski motorower nie mógł tego osiągnąć. No i taki ogarek mógł w sumie nawet konkurować z niemieckim Simsonem. Ale to inna, inna historia. Konkurentem Simsona miał być Hart, o którym też powstanie filmik, ale w swoim czasie. Cóż tu jeszcze wam mogę pokazać ciekawego? Zobaczcie przebieg. Jeżeli wierzycie, nie wierzycie. Oczywiście jak mi złapie ostrość. O, dwadzieścia, trzydzieści dwa. Także co on przejechał? Niewiele.
No i co? Lakierniczo zachował się w takim stanie, no takim sobie. Jest tutaj trochę już porysowany i tak jak wcześniej mówiłem, stał gdzieś w miejscu, gdzie coś było lakierowane i cały jest pokryty takim odkurzem po lakierowaniu. Wypadałoby go tak porządnie przepolerować. E, chromy, no to już w ogóle pomijam, polskie gówniane chromy. Jawy, C Z-y, M Z-ki, nawet Simpsony. Jakość tych chromów miały o niebo lepszą. Zobaczcie, to już jest wszystko do wymiany. Takie rzeczy nawet, takie nakrętki, przecież to, przecież to też było wszystko chromowane. A dzisiaj wygląda makabrycznie. Tutaj na przykład, zobaczcie z drugiej strony, następna ciekawa przypadłość tego motoroweru, <laughs> czyli wydech idący właśnie tędy. Nie z prawej, a z lewej. Wszystko tu jest odwrotnie. Dobra, przestawiłem go już na drugą stronę i teraz tak. Następna <clears throat> rzecz warta uwagi, jeżeli chodzi o sam silnik, to jest kwestia zmiany biegów. Tutaj macie dźwignię, która w ogóle polega na tym, że tutaj sobie przełączacie biegi, tak? Jest tutaj takie cięgno dodatkowe, które zasuwa tutaj do takiego wybieraka i dopiero zmienia biegi w skrzyni. Co najlepsze jest to, że nie macie jedynki do dołu, dwójki, trójki do góry, tak jak we wszystkich pojazdach, na których jeździliście, które, z którymi mieliście styczność. Tutaj jest odwrotnie. Tutaj, żeby wbić jedynkę, trzeba wrzucić dźwignię do góry, natomiast dwójka, trójka idzie do dołu. Wszystko na odwrót. Normalnie jak u Francuzów. Jeżeli można coś zrobić po ludzku, to nie, zróbmy to odwrotnie, zróbmy tak, żeby się cały świat zastanawiał, dlaczego zrobiliśmy tak, a nie inaczej. Naprawdę oryginalność na maksa. Wyznaczają nowe trendy. <laughs> Na szczęście już nie produkują tych silników. Na szczęście ta fabryka już chyba nawet nie istnieje. No i tak, na potrzeby oczywiście tego silnika zastosowano tutaj cewkę butelkową. Nie ma jako takiej cewki tam w jakimś iskrowniku, tak jak było to w tych naszych sprzętach, tylko cewka jest wyprowadzona tutaj. Trochę jest to nawet takie lepsze rozwiązanie, bo łatwiejszy dostęp, a zresztą w sumie te cewki nie padały, to tylko w tych naszych produkcjach cewki można było zmieniać dosyć często. Ogólnie jeżeli chodzi o ramę, <clears throat> no to jest to bardzo duże podobieństwo do jego poprzednika, czyli do Rometa pięćdziesiąt T jeden. Romety same te Ogary dwieście z takich pierwszych jakby roczników produkcji, bo oni je klepali od osiemdziesiątego trzeciego do roku dziewięćdziesiątego, były nieco inne. Tutaj na przykład miały dużo wyższą główkę, yy, główkę ramy, przez co półka była wyżej, to zawieszenie przednie przez to było troszkę inne. Zbiornik paliwa też miał nieco inny kształt. Ten już jest taki trochę za, zaoblony, natomiast tamten był troszkę bardziej kanciasty.
E, parę rzeczy takich, na przykład dla Ogara dwieście typowo wymyślono właśnie taki pręt trzymający chamsko po prostu ten tłumik. Tutaj jest jedno mocowanie tłumika, ale żeby tego było mało, nie zrobili na przykład od wahacza jakiegoś pociągnięcia. No w sumie wahacz to jest taka część ruchoma, więc trochę im się nie dziwię, ale po prostu zasunęli sobie tutaj taką rurę do pierwszego lepszego mocowania, czyli do mocowania amortyzatora, żeby trzymała tłumik. No i co tu więcej, tak naprawdę pozbawiony został ten Ogar kół dziewiętnastocalowych, zostały mu założone już mniejsze obręcze, czyli siedemnastocalowe, takie same jak już później montowano do Ogara dwieście pięć, czy rozmiarowo do Harta, chociaż do Harta już szły nieco inne. Jeszcze teraz, korzystając z okazji, pokażę Wam procedurę odpalania Ogara. Najpierw wrzucamy sobie tutaj zapłon na środku lampy, pyk. Paliwko mamy już odkręcone. Tutaj mamy małą pompeczkę, którą dopompowujemy. I pomimo, że ma dwa tysiące kilometrów przejechane, modlimy się o to, żeby odpalił. Jest! Jest! <laughs> Mm. A. Coś pięknego. Ładnie pracuje. A ile się trzeba namęczyć, żeby on zapalił? Strasznie kapryśny motorower, naprawdę wam powiem. O, i zdechł. Cała prawda o ogarach.
O, i się zesrał. <laughs> No tak. Jak to ogar po prostu pracował, pracował, pracował i się zesrał i przestał pracować. Także czego tu się wielce spodziewać? Właśnie to jest tak, jak wam mówiłem. Ogary po prostu takie są. No, jak pracuje, to jest dobrze. Jak przestaje, to koniec. No ale mimo to wszyscy jakoś je tam pamiętamy, kochamy. Wielu z nas jeszcze ma i pewnie jeszcze będzie miało przez długi, długi czas. Na pewno będziemy je wspominać. Ale na dzisiaj to już koniec. Także w tej chwili co? Trzymajcie się i narka.